Dzień dobry, za chwilę będę rozmawiał z Katarzyną Kotulą, posłanką Lewicy, o sprawie Justyny Wydrzyńskiej i prawach kobiet. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Niedawno skazana za pomoc w przeprowadzeniu aborcji została Justyna Wydrzyńska. Jak pani to skomentuje?
To jest wyrok absolutnie skandaliczny, wyrok także polityczny. Wiemy to nie tylko dlatego, że sędzia, która ten wyrok skazujący wydała, została szybką ścieżką awansowana przez ministra Zbigniewa Ziobrę, ale także dlatego, że byłam na sali, słyszałam argumentację prokuratury, która za cel wyznaczyła sobie swego rodzaju polowanie na czarownicę. To znaczy dzisiaj prokuratura uzależniona od ministra Ziobry skupia się na tym, żeby ścigać kobiety pomagające innym kobietom. Bo Justyna Wydrzyńska została skazana na 8 miesięcy pozbawienia wolności w formule prac społecznych za pomoc innej kobiecie. Można powiedzieć, że zgodnie z prawem jest to pomocnictwo w aborcji, tyle że do tej aborcji w ogóle nie doszło. Justyna przekazała innej kobiecie, która potrzebowała pomocy, która zwracała się także o taką pomoc do różnych instytucji, do różnych osób i tej pomocy nie otrzymała. Przekazała jej swoje tabletki kobiecie, która była w przemocowym związku i która po prostu potrzebowała przerwać ciążę. Wiemy więc, że to jest wyrok polityczny, wiemy, że to jest wyrok sterowany, ale wiemy, że przede wszystkim to jest także wyrok, którym chcą nas wystraszyć, można powiedzieć, czy chcą nam pogrozić palcem i powiedzieć, że wszystkie te kobiety, aktywistki, które pomagają innym kobietom, powinny czuć się dzisiaj zagrożone. Tymczasem tak naprawdę tego procesu nie byłoby w ogóle, gdyby aborcja była legalna, bezpieczna, darmowa i dostępna, ale też gdybyśmy w zapisie prawnym mieli dekryminalizację aborcji. To jest taka ustawa Lewicy, którą Lewica zaproponowała zaraz po wyroku Trybunału Konstytucyjnego, ustawa dekryminalizująca pomoc w aborcji. To znaczy, że moglibyśmy dzisiaj pomagać tym kobietom, które tej pomocy potrzebują, żeby ciąży po prostu przerwać. Jeżeli wiemy, że rocznie 120 tysięcy kobiet ciążę przerywa, to znaczy, że 120 tysięcy osób pomaga tym kobietom. To jest przede wszystkim przeważnie mąż, to jest siostra, przyjaciółka, koleżanka z uczelni, koleżanka z pracy, to może być mama, to może być ojciec, to może być mąż, bo to są również oczywiście właśnie mężczyźni. I zgodnie z tym wyrokiem ci wszyscy ludzie powinni być ścigani przez prokuraturę ministra Ziobry i postawieni przed sądem. No to jest absolutnie skandaliczna sytuacja, ale też nierealna do zrealizowania i po prostu niemożliwa. Musimy iść w kierunku liberalizacji prawa aborcyjnego, musimy zrobić wszystko, żeby prawo się zmieniło i żeby takie sytuacje po prostu więcej nie miały miejsca.
Powiedziała pani, że jest skandaliczna sytuacja. Powiedziała pani poseł również, że była pani na sali rozpraw i słyszała uzasadnienie do tego wyroku. Właśnie, jakie było uzasadnienie?
To częściowo uzasadnienie zostało utajnione, tak? I my nie znamy większej części tego uzasadnienia. Mam nadzieję, że wkrótce je poznamy, bo oczywiście ten wyrok zakończy się apelacją, ale przed apelacją mam nadzieję, że poznamy pełne uzasadnienie. Natomiast ja słyszałam głos prokuratora, który próbował przekonać opinię tą, która była i sędzię oczywiście też, i drugą stronę, ale także wszystkich tych obserwatorów, którzy byli na sali, że chociażby podanie numeru telefonu, udzielenie informacji o tym, że na przykład w zagranicznej klinice w Holandii, w Niemczech, na Słowacji można taką ciążę przerwać, że to jest pomocnictwo i że za to powinny być osoby karane. Justyna została, ten wyrok został wydany na podstawie tego, że Justyna dała innej kobiecie tabletki z artykułu 152, czyli pomocnictwa, natomiast sędzia nie uznała, że jakby szerzenie informacji, czy też dzielenie się informacją o sposobach przeprowadzenia aborcji powinno być w tym przypadku karane. Więc mam nadzieję, że w tą stronę nie pójdziemy. Oczywiście były takie propozycje. Zgodnie z linią pana prokuratora, wydaje mi się, że był projekt Kai Godek, ten ostatni, który procedowany był 7 marca w Sejmie, czyli był to projekt skierowany przeciwko tym konkretnym organizacjom. Aborcja bez granic, Aborcyjny Dream Team, Federacja na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny. To są te najważniejsze organizacje, które w Polsce dzisiaj pomagają kobietom przerwać ciążę. Jedne, czyli tak jak na przykład Federacja na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny, robią to w ramach polskiego systemu, czyli próbują znaleźć lekarza, szpital, który takiego przerwania ciąży się podejmie zgodnie z obowiązującą ustawą, natomiast inne, tak jak Aborcja bez granic czy Aborcyjny Dream Team, udzielają kobietom informacji o możliwości przerwania ciąży za pomocą aborcji farmakologicznej. Warto przypominać, że aborcja farmakologiczna jest dla kobiety legalna. Kobieta ma prawo po prostu tą ciążę przerwać sama w domu i nie będzie za to przerwanie ciąży karana.
I też nawiązałbym do tego, co wcześniej pani poseł powiedziała, mianowicie fakt, że powiedziała pani poseł, że był to proces polityczny i tutaj bym zadał takie pytanie, co świadczy, co według pani poseł świadczy fakt, że część uzasadnienia została przed opinią publiczną utajniona.
Tak, no właśnie to jest zaskakujące tak naprawdę, tak? Bo jeżeli wiemy, że mamy najgłośniejszy proces dotyczący pomocnictwa, po raz pierwszy przed sądem staje aktywistka skazana za pomoc, oskarżona o pomocnictwo w aborcji, o pomoc innej kobiecie, no to wydaje się, że jeżeli jest sędzia i sąd taką decyzję podejmuje, no to dobrze, żeby opinia publiczna poznała to uzasadnienie. Problemem, i to wybrzmiewało, bo ja byłam na każdej sprawie Justyny Wydrzyńskiej, począwszy od pierwszej po ostatnią, I przyglądając się temu, co działo się na sali sądowej, odnoszę wrażenie, że wciąż wiedza o tej rzeczywistości aborcyjnej w Polsce jest naprawdę bardzo mała. Ona jest także znikoma wśród części polityków, którym wydaje się, że wciąż istnieje w Polsce podziemie aborcyjne, takie jak w latach 90., że są lekarze, którzy za jakieś dobre pieniądze przerywają ciążę w prywatnych gabinetach. Tak się nie dzieje. 95% aborcji w Polsce to są aborcje za pomocą tabletek farmakologicznych, dokładnie w taki sposób, w jaki Ania, której Justyna pomogła, chciała tą ciążę przerwać. I na sali sądowej często właśnie wybrzmiewały takie opinie, które są niezgodne z prawdą w mojej ocenie, tak? Że kobieta, nie wiem, nie może na przykład podejmować decyzji o tym, żeby tą ciążę przerwać. No może, bo dla kobiety w Polsce przerywanie ciąży jest legalne, tak? Czyli kobieta ma prawo ciążę przerwać i w zapisie prawnym, a w artykule 152 karane jest tylko pomocnictwo. Ja myślę, że my w ogóle powinniśmy rozpocząć taką prawdziwą debatę o aborcji, o rzeczywistości aborcyjnej, o tym, że kobiety po prostu tą ciążę przerywają. Jeżeli co trzecia Polka przerwała ciążę i 120 tysięcy kobiet rocznie przerywa ciążę, to znaczy, że jest to jakieś doświadczenie, które dotyka naprawdę duże grono kobiet. No my wiemy, że w tych pokoleniach starszych, także od mojego, kobiety przerywały ciążę, ale robią to 40-latki, robią to 20-latki. Najczęściej ciążę przerywają kobiety, które są matkami. To też statystyki nam pokazują. Po wyroku Trybunału Konstytucyjnego oczywiście ta sytuacja jest dużo bardziej dramatyczna, tak? Bo mamy dodatkowo tą zlikwidowaną przesłankę w przypadku wad embriopatologicznych płodu. Kiedyś kobiety taką ciążę w Polsce mogły przerwać, dziś niestety przerwać jej nie mogą. Dzisiaj słyszą w polskim gabinecie od lekarza ginekologa albo słyszą takie pytanie, czy mają wystarczającą sumę pieniędzy na to, żeby wyjechać, albo czy wiedzą, do kogo zadzwonić, albo lekarze umywają ręce. Głośny reportaż TVN24, w którym pokazana była sytuacja, w której lekarz po prostu wyprosił pacjentkę z gabinetu w momencie, w którym wiadomo było, że ten płód obarczony jest wadami embriopatologicznymi i pacjentka zasygnalizowała, że chciałaby taką ciążę po prostu przerwać.
Powiedziała pani poseł o tym, jak wygląda sytuacja kobiet i również, że potrzebna by była debata na temat aborcji. Tylko czy w sytuacji, gdy ugrupowania opozycyjne mają różne pomysły na temat właśnie tej sprawy, mianowicie albo przeprowadzić referendum, albo prawo aborcyjne zliberalizować, to czy w pani ocenie taka debata byłaby możliwa?
Myślę, że tak, myślę, że byłaby możliwa. Ja się bardzo cieszę, że Koalicja Obywatelska i Donald Tusk, można powiedzieć, zbliżają się w kierunku tych postulatów, o których mówi Lewica w tym zakresie i mówią coraz częściej o tym, że trzeba iść w kierunku liberalizacji. Ja jestem przekonana, że ta propozycja Szymona Hołowni i PSL-u, tak, czyli Władysława Kosiniaka-Kamysza o formule referendum, nie jest dobrym rozwiązaniem z kilku powodów. To oczywiście referendum odbyło się w Irlandii i dzięki referendum udało się usunąć zapis, który był częścią konstytucji, tak? 8. poprawka do konstytucji była możliwa do zmiany tylko w formule referendum. To po pierwsze. Po drugie, jestem przekonana, że nie robi się referendum w obszarze praw człowieka, bo moglibyśmy rozmawiać o tym, czy robić referendum w sprawie kary śmierci. Mogłoby się okazać, że takie referendum przegramy i potem trzeba by było do tego wyniku referendum się dostosować. Wydaje mi się, że na dzisiaj to, co jest realne, gdybyśmy mieli mówić o tym, co jest realne, powinniśmy zrobić wszystko, żeby konserwatywni politycy poparli ustawę ratunkową Lewicy, która dekryminalizuje aborcję, bo to jest możliwe, tak? To trochę jest takie salomonowe rozwiązanie, czyli takie, jak funkcjonuje w systemie niemieckim. Możemy pomóc innej kobiecie i nie jesteśmy za to karani, natomiast no, można powiedzieć, że na papierze aborcja nadal pozostaje częściowo nielegalna. To nie jest pełna liberalizacja prawa aborcyjnego, a potem po wygranych wyborach jestem przekonana, że musimy iść w kierunku pełnej liberalizacji. No, widzimy te sondaże, tak? Sondaże pokazują jasno, społeczeństwo się wypowiedziało i 75% mówi otwarcie, 70%, że trzeba iść w kierunku liberalizacji i że to kobieta powinna mieć prawo podejmować decyzję do 12 tygodnia.
Właśnie, wracając jeszcze do sprawy pani Justyny Wydrzyńskiej, mianowicie czy Zjednoczonej Prawicy dzięki właśnie tej sprawie uda się wywołać jeszcze większy efekt mrożący wśród kobiet i też szerzej bym poszedł wśród lekarzy i ogólnie wśród społeczeństwa.
Znaczy tak, no ten efekt mrożący oczywiście to jest coś, co my obserwujemy przede wszystkim od wyroku Trybunału Konstytucyjnego, ale fakty są takie, że trzeba powiedzieć otwarcie, że środowisko lekarskie nie staje murem za kobietami. My na palcach jednej ręki możemy policzyć tych lekarzy, którzy otwarcie i odważnie mówią o tym, że takie zabiegi wykonują, robią to legalnie na podstawie obowiązujących przepisów w szpitalu, bo przecież pozostała nadal przesłanka, w której chroni się zdrowie i życie kobiet i to zdrowie psychiczne też pozostaje w interpretacji częścią tej możliwości, na podstawie której można taką ciążę przerwać. Takich lekarzy mamy w szpitalu w Oleśnicy, czy też chociażby w Warszawie. Natomiast ja myślę, że no i o tym też trzeba rozmawiać. To znaczy, kiedy będziemy siadać do stołu i będziemy rozmawiać o tym, jak szczegółowo mają wyglądać te zapisy o liberalizacji prawa aborcyjnego po wygranych wyborach, to jestem przekonana, że to środowisko lekarskie powinno także z nami usiąść, bo po pierwsze lekarze dzisiaj mówią, że mają związane ręce, że się boją, Choć nie przypominam sobie, kiedy ostatni raz w Polsce ktoś z lekarzy został skazany za przeprowadzenie aborcji. Można by było się zastanawiać, czy lekarze nie powinni bardziej odważnie stawać po stronie kobiet, ale potrzebujemy ich, tak? Potrzebujemy tego środowiska, potrzebujemy tych wspólnych rozmów. Czy ten wyrok oznacza, że kobiety będą się bały pomagać innym kobietom? Nie. No bo jeżeli kobieta przerywa ciążę, to zawsze jest mama, siostra, koleżanka, przyjaciółka, córka, która tej kobiecie pomaga. Przekazuje jej informację z numerem telefonu, na przykład do aborcyjnego Dream Teamu, albo mówi jej o tym, że w zagranicznej klinice, po niemieckiej stronie, na Słowacji, w Holandii jest taka możliwość, żeby taką ciążę przerwać. No i nie sądzę, żeby nagle kobiety czuły się zastraszone. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Świadomość na temat tego, że aborcja jest legalna dla kobiety, rośnie. Świadomość tego, że metodą aborcji farmakologicznej można przerwać ciążę w domu bezpiecznie, według standardów WHO, która tą metodę zaleca jako jedną z najbardziej bezpiecznych metod do przerywania ciąży do 12 tygodnia. I wydaje mi się, że między 2016 a 2023 rokiem wiele się zmieniło. W 2016 roku kobiety wychodziły na ulicę i o tym też mówi strajk kobiet, częściowo, żeby bronić kompromisu. Ale im bardziej Prawo i Sprawiedliwość dokręcało śrubę i Zjednoczona Prawica, tym bardziej druga strona, czyli nasza strona popierająca liberalizację się nie tylko mobilizowała, ale to poparcie po tej stronie do pełnej liberalizacji także rosło. Proszę zwrócić uwagę na to, że dzisiaj myślę, że większość tych osób, które interesują się prawem aborcyjnym, zna numer do aborcyjnego Dream Teamu, wie, gdzie zadzwonić, wie, gdzie taką informację znaleźć. Młode kobiety przekazują sobie ten numer, przekazują sobie takie informacje, do kogo się zwrócić o pomoc, jakie są możliwości przerwania ciąży i to jest absolutnie nie do zatrzymania. To znaczy, jeśli Prawu i Sprawiedliwości wydaje się, że można nas zastraszyć, że można zastraszyć aktywistki czy członkinie tych organizacji kobiecych, no to mówię otwarcie, że tak absolutnie nie będzie. A warto przypomnieć, że prezes Kaczyński wie, powiedział to otwarcie, że każdy średnio rozgarnięty człowiek jest w stanie dostęp do aborcji sobie znaleźć czy też załatwić.
I właśnie, nawiązując trochę do tego, co pani powiedziała, mianowicie, jak ponad 2 lata po wyroku Trybunału Julii Przyłębskiej, który zakazał aborcji, wygląda sytuacja kobiet?
No powiem tak, ona jest trudna nie tylko z powodu tego wyroku, bo ja patrzę na ostatnie 7-8 lat rządów Zjednoczonej Prawicy, to myślę sobie, że warto przypominać, że pierwszą decyzją nowego ministra zdrowia, pana Radziwiłła, była decyzja o zamknięciu rządowego programu in vitro, programu, z którego rodziły się dzieci. Więc jedną z pierwszych decyzji było pozbawienie kobiet możliwości zajścia w ciążę. Tych kobiet, które borykają się z problemami zdrowotnymi, bądź one, bądź ich partnerzy, bo wiemy, że coraz częściej to są mężczyźni, a nie kobiety. I te pary, te młode pary, ci młodzi ludzie zostali bez żadnego wsparcia. Wtedy, kiedy chcieli założyć rodzinę. No to trudno dzisiaj upierać się, że to jest rząd prorodzinny, który pierwszą decyzją swoją odbiera młodym rodzinom w Polsce możliwość zajścia w ciążę. Kolejną decyzją była zmiana zapisów dotyczących tabletki dzień po. To jest antykoncepcja awaryjna, to nie jest środek poronny. Jeśli się jest w ciąży, to za pomocą tabletki dzień po nie można poronić. Natomiast ja mieszkam na granicy polsko-niemieckiej. Po drugiej stronie, dosłownie kilka kilometrów ode mnie, w każdej drogerii taką tabletkę dzień po można kupić. Można ją kupić też w aptece bez recepty. Więc to, że my w Polsce jakby tym kolejną decyzją było ograniczenie kolejne kobietom praw, to było właśnie zabranie kobietom dostępu do tej recepty. Do czego warto wracać? Do ustawy z 1993 roku, która wciąż obowiązuje. Zgodnie z tą ustawą państwo powinno i rząd swoimi działaniami powinny zapewnić kobietom dostęp do refundowanej nowoczesnej antykoncepcji, do antykoncepcji w ogóle, a Polska od naprawdę wielu lat jest na ostatnim miejscu w dostępie do refundowanej nowoczesnej antykoncepcji. Kobiety nie wiedzą też na przykład, że mogą założyć wkładkę domaciczną, której to założenie powinno być opłacane z NFZ-u. Nie mamy rzetelnej edukacji seksualnej, nie mamy legalnej sterylizacji, a bywa tak, że kobiety są po kilku, potocznie powiem, cesarkach, tak, porodach poprzez cesarskie cięcie. I one powinny mieć dostęp dzisiaj tak naprawdę do zabiegu sterylizacji ze względów zdrowotnych. Natomiast no tego po prostu nie ma. Więc ta lista tak naprawdę się wydłuża. Co się jeszcze wydarzyło i co jest bardzo niebezpieczne? Standardy opieki okołoporodowej, tak? Czyli mieliśmy przez ostatnie lata przed rządami Prawa i Sprawiedliwości i jeszcze chyba na początku rządów Prawa i Sprawiedliwości głośną kampanię Rodzić po ludzku. Wydaje się dzisiaj, że po tym wyroku Trybunału faktycznie lekarze wstrzymują się z tą decyzją, opóźniają tą decyzję, przez co no po pierwsze Polki straciły poczucie bezpieczeństwa i w ciąży nie chcą zachodzić, ale po drugie te standardy opieki okołoporodowej i też opieki w ciąży znacznie się obniżyły.
Wspomniała Pani też wcześniej o Kai Godek i o projekcie, który był rozpatrywany 7 marca i został odrzucony w pierwszym czytaniu. Właśnie wkrótce wybory parlamentarne i jak bardzo koalicja rządząca może jeszcze pogorszyć sytuację Polek?
No powiem szczerze, że nie wiem, <laughs> czy można tą sytuację już tragiczną pogorszyć. No, mam nadzieję, że opozycja demokratyczna po prostu wygra wybory. To pierwsze, co trzeba zrobić i później trzeba usiąść do praw kobiet w szerokim zakresie dostępu po prostu do ochrony medycznej. Kobiety są dzisiaj dyskryminowane. Przerwanie ciąży jest zabiegiem albo świadczeniem medycznym, no bo jeżeli jest dokonane za pomocą tabletek, to jest to zwykłe świadczenie medyczne i Polki nie mają dzisiaj do niego dostępu. Ale ten szeroki wachlarz praw reprodukcyjnych, o których przed chwilą mówiłam, to jest wszystko to, co my musimy przywrócić. Proszę zwrócić uwagę, że badania pokazują, że kobiety mają utrudniony dostęp nawet do lekarza ginekologa, tak? Mówimy o usługach publicznych, no bo wiadomo, że można dzisiaj, jeżeli jest się dobrze sytuowaną, zdecydować się na wizyty prywatne, ale jakaś część kobiet w Polsce została pozbawiona takiej możliwości, bo dzisiaj do lekarza ginekologa jest naprawdę bardzo trudno się dostać. Później ta dyskryminacja chociażby na przykład na rynku pracy, w obszarze praw pracowniczych. Mamy głośną sytuację pani Joli z Kauflandu, która też wielokrotnie na spotkaniach Lewicy była, Jolanty Żołnierczyk, zwolnionej, dyskryminowanej nie tylko jako kobieta, ale przede wszystkim jako matka. I to ona opowiada tą głośną historię o tym, że na rynku pracy też kobiety na różnych stanowiskach są dyskryminowane za to właśnie, że są kobietami, czy też za to, że są matkami. Niedawno wdrażaliśmy w Sejmie dyrektywę Work-Life Balance i tam też te zapisy były dyskryminujące dla kobiet, bo PiS ma jedną wizję kobiet, to znaczy te kobiety powinny rodzić dzieci, zostawać w domu, to mężczyźni powinni iść do pracy, tylko proszę zwrócić uwagę na to, że one później mają problem z powrotem na rynek pracy i w efekcie bardzo często, kiedy mówimy o najniższych emeryturach, o emeryturach głodowych, no to jest najczęściej twarz jednak kobiety, emerytki, seniorki na głodowej emeryturze, która nie wróciła na rynek pracy, nie mogła na niego wrócić albo była po prostu gorzej opłacana. Tak? To ma być, kobiety mają być taką darmową siłą opiekuńczą też w tej wizji Prawa i Sprawiedliwości, no bo tutaj są matki osób i dzieci z niepełnosprawnościami, też one się mieszczą jakby w tym zakresie, no, które protestują dzisiaj w Sejmie na zimnej sejmowej posadzce, a drugie walczą o to, żeby mogły podjąć pracę przy pobieraniu świadczenia pielęgnacyjnego. Więc to pokazuje ten szeroki zakres dyskryminacji. Aborcja jest naprawdę tylko jednym z bardzo wielu elementów.
I właśnie powiedziała pani poseł, że trzeba wygrać wybory, żeby tą sytuację, szeroko rozumianą sytuację kobiet zmienić, ale tutaj zadałbym takie pytanie, co oznaczałaby dla społeczeństwa kolejna kadencja Zjednoczonej Prawicy?
No tak, w obszarze praw kobiet pewnie jeszcze większy regres. Znaczy trudno sobie dzisiaj wyobrazić, że jakiś większy regres jest jeszcze możliwy. Ale przy tych rozwiązaniach w obszarze polityki społecznej, które Prawo i Sprawiedliwość proponuje, czyli transfery finansowe przy całkowitej prywatyzacji usług publicznych, bo dzisiaj matka, która otrzymuje 500+, udaje się na jedną wizytę prywatną do dentysty, bo tylko w taki sposób może z dzieckiem się do dentysty udać. W ramach publicznej ochrony zdrowia jest to praktycznie niemożliwe i tam pewnie na jednej wizycie około 500-600 zł zostawia. Prywatyzacja edukacji, bo wiemy, jak dzisiaj wygląda system edukacji i wiemy, że bez prywatnych zajęć, korepetycji i tak dalej dzieciaki sobie po prostu w tym systemie edukacji nie radzą, więc jak myślę dzisiaj o tym, to myślę, że to pewnie byłby większy regres, ale trudno mi sobie dzisiaj wyobrazić, bo dzisiaj wydaje mi się, że jesteśmy w dramatycznej sytuacji jako kobiety, że ta sytuacja mogłaby być gorsza, a to oznacza, i mam nadzieję, że tak się stanie, że to kobiety pójdą do wyborów i że to kobiety zdecydują, że młodzi też licznie stawią się przy urnach wyborczych i że też tą decyzję podejmą o tym, żeby rządy Prawa i Sprawiedliwości demokratycznie zakończyć.
W Sejmie od kilku dni trwa protest opiekunów osób z niepełnosprawnościami. Rząd natomiast proponuje podwyższenie świadczeń dla niepełnosprawnych i możliwość pracy dla ich opiekunów. Jak pani to skomentuje?
Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że Prawo i Sprawiedliwość i rządy Zjednoczonej Prawicy często chwalą się tym, ile nie zrobiły dla osób z niepełnosprawnościami, a ja przypomnę, że przez 3 lata powołana przez Komisję Polityki Społecznej podkomisja do spraw osób z niepełnosprawnościami nie spotykała się pomimo naszych wielokrotnych apeli, ale przewodniczący tej podkomisji stałej pobierał dodatkowe uposażenie w wysokości 10%, to jest około 42 tysięcy przez 3 lata. To było gremium, w którym można było usiąść, byliśmy jako opozycja gotowi, mamy swoje propozycje, które przedstawiamy, które składamy w formule ustaw. 3 lata zaprzepaszczono i dzisiaj sytuacja jest dramatyczna. Mamy matki protestujące w Sejmie, mamy matki protestujące pod kancelarią prezydenta, te, które chciałyby podjąć pracę i mam wrażenie, że po pierwsze, co PiS teraz będzie chciało zrobić, to będzie chciało podzielić środowisko osób z niepełnosprawnościami. Oni już to niestety robią, panie redaktorze. I oczywiście trzeba sobie powiedzieć otwarcie, to środowisko ma różne potrzeby. Ale ja przez lata, kiedy proponowaliśmy, składaliśmy przez ostatnie 3 lata różne ustawy dotyczące osób z niepełnosprawnościami, słyszałam ze strony ministrów i Ministerstwa Polityki Społecznej, że to da się zrealizować wtedy, kiedy będzie gotowa reforma orzecznictwa.
8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości i politycy Zjednoczonej Prawicy nie byli w stanie przygotować dobrego programu i go przeprowadzić. My już dawno powinniśmy mieć tą nową propozycję systemu orzecznictwa, tą reformę przeprowadzoną. Przypomnę, że PiS złożyło wniosek do Trybunału Konstytucyjnego o nieróżnicowaniu świadczeń i w 2014 roku Trybunał Konstytucyjny ten wyrok wydał i ten wyrok też nie został zrealizowany. No 2014, a mamy 2023 rok. No to tak naprawdę należy się zastanowić, czy Prawo i Sprawiedliwość jest rządem prorodzinnym i jest władzą prorodzinną, czy po prostu odwróciło się od polskich rodzin, szczególnie od tych rodzin osób z niepełnosprawnościami, plecami i rzuca tylko puste obietnice i puste hasła, bo w nawiązaniu do tego, o czym dzisiaj z panem redaktorem rozmawialiśmy, po wyroku Trybunału Konstytucyjnego w 2020 roku były nowe obietnice wsparcia przecież, tak, dla tych rodzin osób z niepełnosprawnościami i żadna z nich też nie została zrealizowana. My jako Lewica mamy gotowe propozycje, będziemy o nich rozmawiać, będziemy je proponować i mam nadzieję, że w przyszłym rządzie będziemy je natychmiastowo wdrażać.
I właśnie, powiedziała Pani, że rządzący chcą podzielić środowisko osób z niepełnosprawnościami. Jak Pani sądzi, czy rządzącym się to uda?
No tak, najpierw szczuli na lekarzy, o których mówili, że mogą wyjechać. Później szczuli na nauczycieli, kiedy ci nauczyciele walczyli o godne płace, a dzisiaj próbują napuścić jedną grupę, część jakąś środowiska, która walczy o postulat zniesienia zakazu pracy przy pobieraniu świadczenia pielęgnacyjnego. Ja tą ustawę 2 lata temu w Sejmie złożyłam, z tymi, którzy są w Sejmie i którzy walczą o rentę socjalną. Czy to się uda? Mam nadzieję, że nie. Ja apeluję do środowiska osób z niepełnosprawnościami, żeby nie dać się podzielić, żeby usiąść przy stole i rozmawiać o tych różnych potrzebach otwarcie i odważnie, bo w tym środowisku jest świadomość tego, że te potrzeby są różne, bo najgorsze, co mogłoby się dzisiaj właśnie wydarzyć, to by było to, gdyby Zjednoczonej Prawicy udało się podzielić to środowisko i na tym podziale i przede wszystkim no, na tej nienawiści, którą próbują podsycać w jakiś sposób w stosunku do jednych do drugich, żeby to środowisko się podzieliło. My potrzebujemy, żeby to środowisko mówiło głośno jednym głosem, że wszyscy oni walczą o godne życie dla osób z niepełnosprawnościami, choć te potrzeby, tak jak mówię, mogą być różne.
I na sam już koniec, politycy, trochę to wybrzmiało w czasie naszej rozmowy, mianowicie politycy Zjednoczonej Prawicy deklarują, że są za życiem. Natomiast na przykładzie właśnie obecnego protestu osób z niepełnosprawnościami, natomiast kiedy spotykają się z problemami osób słabszych, nie potrafią rozwiązać ich problemów. I tutaj bym się powtórzył, jak pani to skomentuje?
Ja przede wszystkim myślę sobie, że rządy Zjednoczonej Prawicy przez ostatnie 8 lat wystawiły wiele grup społecznych poza nawias, jakby poprzez dyskryminację, ale też pozbawienie godności. To są oczywiście kobiety w jakiejś części też poprzez te prawa reprodukcyjne, ale przede wszystkim To są właśnie rodziny osób z niepełnosprawnościami, tak? Myślę, że Zjednoczona Prawica uważa, że to nie jest elektorat docelowy dla Zjednoczonej Prawicy, że to jest jakaś mniejszość, że należy robić swoje i proponować te propozycje, które przebiją się do ich elektoratu i które będą miały wpływ na wynik wyborczy, bo proszę zwrócić uwagę, że ta 13. i 14. emerytura, finansowanie jej będzie pochodziło z tego funduszu, funduszu solidarnościowego, który powstał wtedy, kiedy Iwona Hartwich protestowała w Sejmie, kiedy matki dzieci z niepełnosprawnościami i osób z niepełnosprawnościami protestowały w Sejmie i wtedy ten pomysł był taki, żeby był taki fundusz, który miałby wesprzeć te wszystkie rozwiązania, tak? A dzisiaj z tego funduszu, no można powiedzieć, bardzo upraszczając, że zabiera się jednym, żeby dać drugim, tak? Dzisiaj trzeba dać emerytom, rencistom, bo to bardziej jest elektorat Prawa i Sprawiedliwości, tak widzi to Prawo i Sprawiedliwość. Trzeba dać tym ludziom, a można zabrać tak naprawdę osobom i rodzinom z niepełnosprawnościami, bo to jest jakaś mniejszość i może nie mieć wpływu na wynik wyborów. Dlatego właśnie tak bardzo potrzebna jest ta solidarność tego środowiska.
Bardzo dziękuję za rozmowę.